Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia MotoGP dwa tysiące dziewiętnaście. No i przed nami ponownie Jorge Lorenzo na torze Silverstone, Yamaha Factory Racing Y Z R M jeden, rok dwa tysiące trzynasty. Jak tutaj widzę właśnie wyprzedzający Marca Marqueza i pewnie Daniego Pedrosę. Także wchodzimy tutaj w ten tor. No oczywiście tutaj sobie pozwoliłem już pojechać, żeby zobaczyć, jak tu będzie mi się jechało na tym torze Silverstone. Także tutaj, jak widzicie, zdobyłem srebro i mi dosłownie brakło dwunastu tysięcznych, żeby zdobyć złoty medal. Także tutaj jest tak, dwa lapy, poziom czterdzieści pięć procent trudności, zużycie opon. Oczywiście jest tutaj tolerancja, jeżeli chodzi o kary. No jeszcze Wam tutaj pokażę showroom. Tak właśnie się prezentował ten motocykl Yamaha. Taką właśnie wyglądał ten zawodnik. Co ma tutaj na plecach? Też, e, aha, battle. Takie coś tam miał, kurde. No i fajnie. Tak się prezentuje ten zawodnik. No i nie pozostało nam nic, żeby tylko wejść i ucie-, uciekać właśnie jednym słowem od Marca Marqueza. Tutaj uciekł nam na pięć sekund osiemset. No tutaj będzie naprawdę ciekawie. Dohamowanie, dohamowanie do tego zakrętu. No i tutaj trzeba od razu odpalić bardzo szybki motor. Prawo, lewo, lewo i prawo. Takie właśnie zakręty tutaj są. Sekunda przewagi. Myślę, że tutaj już chyba będzie lepiej. No, Jorge Lorenzo tutaj nie wystawia nogi, jak niektórzy właśnie z zawodników, że podczas takiego długiego zakrętu jest hamowanie i właśnie potrafią wystawić nogę. A tutaj właśnie Jorge Lorenzo troszkę inaczej właśnie jedzie. Każdy ma właśnie, tak jak mówię, każdy swój styl jazdy. Jaka jest przewaga? Prawie trzy sekundy. Spokojnie tutaj. Zakręty. Ale tutaj troszkę straciłem. No zobaczymy. cztery sekundy z groszem.
Może starczy, może starczy, nie jestem pewien. Tak jest, starczyło. Yamaha Factory Racing odblokowana, odblokowane takiego rzymskiego, mm, tak, to jest takiego Rzymianina, że tak powiem, taki hełm. No i oczywiście taka emotka z takimi dolarami. Także fajnie mi się tutaj jechało, chociaż był taki króciutki odcinek, jeżeli chodzi właśnie o Grand Prix Silverstone z Jorge Lorenzo. Także jeżeli Wam się podobał ten odcinek, możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę i oczywiście oglądajcie moją karierę. Także do zobaczenia.